Otóż Karol Szymanowski był solidnie związany ze Lwowem, bywał w Lwowie nie jeden raz, miał tutaj dużo dobrych kolegów i znajomych. Co więcej, jego siostra Stanisława Korwin-Szymanowska przez lata mieszkała w Lwowie, była znaną śpiewaczką, solistką opery lwowskiej i właśnie z takim niesamowitym wydarzeniem powiązane powstanie słynnego dzieła Szymanowskiego Stabat Mater, które napisał i wykonywał w sumie po raz pierwszy w Lwowie i było to coś takiego, które może wydarzyć się tylko jeden raz w życiu i osobista tragedia, która spotkała rodzinę Szymanowskich, bo siostra Stanisława miała córkę Alusię, którą bardzo też lubił Karol Szymanowski, swoją siostrzenicę. Kiedy dostała angaż do Opery Warszawskiej Stanisława i pojechała właśnie tam, to postanowiła Alusię zostawić 14-letnią wtedy w Lwowie w zakładzie naukowo-wychowawczym sióstr Sacré-Cœur w klasztorze i było wszystko bardzo dobrze, dopóki jednego dnia, kiedy dziewczynki bawili się w ogrodzie, obszernym ogrodzie tego klasztoru, śpiewali i tańczyli obok dużej kamiennej figury świętego Stanisława Kostki. Ta figura całkiem niespodzianie spadła z piedestalu i zabiła biedną dziewczynkę. Kiedy ratunek był już niemożliwy, to wstrząsnęło po prostu jak matką, która tuż przyjechała z Warszawy, tak i Karolem. I pod tym wrażeniem tego niesamowitego wypadku on zaczął pisać Stabat Mater, które odbyło się prawykonanie w Warszawie w 29 roku i rok później utwór był zaprezentowany lwowskiej publiczności. Stanisława Korwin-Szymanowska wykonała w nim partię sopranową. No i biedna Alusia, jak i zmarła kilka lat później jej matka, pochowana w Lwowie, w grobowcu rodzinnym na cmentarzu Łyczakowskim.
To